Witam Państwa bardzo serdecznie. Jest dzisiaj ze mną kapelmistrz, dyrygent Powiatowej Wolsztyńskiej Orkiestry Dętej, pan Jarosław Gerlich. Witam Cię, Jarku.
Witam.
Obecny czas i ten, co za nami, to trudny czas dla kultury i w ogóle dla wszystkich. Obostrzenia, brak koncertów. Jak orkiestra radziła sobie w tym czasie, w tej izolacji?
No podejrzewam, że jak większość zespołów w miarę posiadanych możliwości i no, powiedzmy lokalowych i innych, próbowaliśmy coś, coś robić. Od września rozpoczęliśmy regularne próby i w pewnym momencie no, nastało to, co nastało, kolejny lockdown i musieliśmy przejść do tak zwanego działania <laughs> zdalnego. Każdy miał swój materiał nutowy w domu i w miarę chęci i możliwości ćwiczył to, co tam w tym wszystkim, całej naszym repertuarze jest. Także, także tutaj nie mieliśmy specjalnie innego wyboru. W miarę możliwości, jak te obostrzenia były luzowane, mogliśmy, zaczęliśmy się spotykać w małych grupach, tak zwanych sekcjach i już konkretnie pracowaliśmy nad zadanym materiałem.
A spotkaliśmy się tutaj nieprzypadkowo, bo mamy dla Państwa, dla Państwa niespodziankę, ale to ta niespodzianka za chwilę. Ale powiedz mi, faktycznie ten okres tej izolacji, faktycznie kiedy no, rozesłanie nut, kiedy w zasadzie mogliście się tak trochę chociaż spotykać w małych grupkach, żeby chociaż te wszystkie utwory, że tak powiem, zebrać razem, zgrać ze sobą, tak? Bo to jest najtrudniejsze w zespole.
No, po nowym roku w zasadzie rozpoczęliśmy takie regularne spotkania właśnie w małych grupach, gdzie by można było dopracować w każdej sekcji te szczegóły z danego utworu, a już później bliżej, no powiedzmy marca, czy w samym marcu już mogliśmy się spotykać w jeszcze większych grupach, powiedzmy sekcja, sekcja blachy czy sekcja drzewa i wtedy to był kolejny etap i w ostatnim, w ostatnim okresie, to już jest właśnie marzec, mogliśmy odbywać próby całościowe, gdyż cel i w jakim to było robione pozwalał na takie spotkania.
No właśnie, właśnie ten cel, jak Państwo, może nie wszyscy wiecie, ale w tym roku przypada pięćdziesięciolecie orkiestry dętej, założenia tej orkiestry w Wolsztynie.
Założenie.
No i dlatego ten cel, właśnie te spotkania, żeby można było ten materiał, materiał zrobić, nagrać. No ale czy są jakieś plany odnośnie obchodów tego jubileuszu? Bo wiadomo, że chcielibyśmy to przeprowadzić, chcielibyście to przeprowadzić, no z udziałem publiczności.
Jak najbardziej. I pierwsze nasze plany dotyczyły koncertu jubileuszowego w kwietniu. Ale no, stało się jak się stało i było wiadomo, że ten koncert kwietniowy, w kwietniu jubileuszowy no, nie będzie miał racji bytu. A już poczynione były, że tak powiem, próby i przymiarki do, do tego właśnie koncertu. No i nagle znowu był, że tak powiem, zastój i, i możliwość takiego, takiego odbycia takiego koncertu. Chociażby z tego względu, że publika nie będzie mogła uczestniczyć albo też nie w takim zakresie, jak to planowaliśmy. No i skoro były materiały przygotowane, więc zdecydowaliśmy się, aby tę część tych materiałów nagrać. No i właśnie tutaj w tej sali w marcu, pod koniec marca dokonaliśmy rejestracji dźwiękowej tych czterech utworów, a w kwietniu bodajże czy w maju zrobiliśmy tak zwane wideo do tej, do tego materiału dźwiękowego.
Czy ktoś jeszcze brał udział w, w tym przedsięwzięciu?
W tym do tego przedsięwzięcia zaprosiliśmy również orkiestrę z Przemętu, gdyż no, oni byli podobnych, w podobnej sytuacji, jeśli chodzi o działalność artystyczną, a to, że zostali zaproszeni do, do tego jakby przedsięwzięcia, to również mogli zacząć odbywać próby. No i stąd się narodził taki pomysł, żeby teraz dla Państwa tą niespodziankę przedstawić.
Oczywiście z, z życzeniami dla wszystkich Państwa, miłośników orkiestr dętych. Orkiestry nie zapominają o, o swoich wiernych widzach, słuchaczach. Myślę, że tutaj, Jarku, będę też wyrazicielem nie tylko Twoim, ale właśnie i Łukasza, dyrygenta orkiestry z Przemętu. Życząc Państwu wszystkim zdrowia, radości, aby wreszcie było, <laughs> wróciła normalność, żebyśmy się mogli spotkać już na koncertach. Mamy nadzieję, że już na koncertach na świeżym powietrzu, może już nawet niedługo, zobaczymy. Także już teraz zapraszamy na koncert.
Ja pozwolę sobie na koniec jeszcze tylko dodać, że koncert jubileuszowy planujemy nadal.
Oczywiście.
Na chwilę obecną plany Przygotowujemy go na koniec września bądź początek października i tego terminu póki co się trzymamy, a to, co Państwo za chwilę obejrzycie i usłysza-, usłyszycie, niech będzie to taką, takim zaproszeniem do tego właśnie koncertu.
Dziękuję Ci, Jarku, za uwagę i zapraszamy na koncert.
Dziękuję bardzo.